Siemano, witajcie, z tej strony Weni. Dzisiaj sobie będę grał, bo ja zawsze mówię zagramy, a to nie wygracie, tylko wy oglądacie. <clears throat> Sorry. <coughs> Za ten kaszel, ale ten kaszel nie jest zaraźliwy. Mam tak ostatnio od jakiegoś czasu, że mnie dość często dusi, nie wiem dlaczego. Więc jak coś, to sorry. Ale dzisiejszym tematem, dzisiejszy tytuł powinien brzmieć dokończamy robienia farmy zwierząt. Czy coś takiego, jakoś to tam ujmę. Dobra, czekaj, bo się skupić nie mogę, odwalam jakieś dziwne rzeczy, wychodzę z domu. A nie chciałem jeszcze. Gdzie jestem? Kartki papieru byśmy mogli zrobić, ale jak na razie tego nie będę robił. Potrzebujemy, słuchajcie, w ogóle potrzebujemy. No i słuchajcie, dzisiaj tego musimy zrobić, słuchajcie, w ogóle musimy zrobić przede wszystkim, jeżeli będziemy chcieli ogarnąć farmę krów. Znaczy nie farmę krów, jeżeli będziemy chcieli enchantować, to potrzebujemy dużo skóry, żeby zrobić książki i tak dalej, te regały, nie? A więc idziemy przywołać, zagarnąć te krowy. Na razie te zagrody nam wystarczą. O, właśnie, tu są, tu są, tu są. Świetnie, to się dobrze składa akurat, wiecie, państwo. Dobra. To może je... Wow, nie, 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 nie. Tylko ja chciałem wyjść. Dobra, cyk i cyk. A ty to też zostaniesz. No niech będzie. Bez sensu, bo... Rozmnoży się? Nie. Nie rozmnożyły się, bo chyba się dwa razy. Trochę bez sensu tamto zboże zużyłem, no ale trudno. Ponowne zasiedlenie. No, nice. Mamy tego. Osiągnięcie jakieś tam. Dobra, to mamy to ogarnięte. Jeszcze jedną owcę musimy, żeby tutaj się rozmnażać. Co... Nie wiem, czy to będzie łatwe. Owca, owca, gdzie ty jesteś? Owca, owca, mała krówca. <clears throat> Musimy poszukać. Ojejku, jak ja to lubię, uwielbiam. I love it. Tego szukać owcy. Szczególnie jak jeszcze takiej znaleźć nie mogę. Mamy tą, dobra, niech będzie. Może być i taka, w takim kolorze.
A kurde, jak ślagi tutaj hiszpańskie, co to ma być? <laughs> Nie, to tak nie może być. Czekaj, czekaj, Pindo. Ja tylko pójdę. <coughs> A nie, tu nie ma tych białych kwiatów. Nie, wydawało mi się, że tu były białe kwiaty. Szkoda. O nie, mam nadzieję, że to nie jest burza. Dobra, spieprzaj mi z tym gównem. Mam nadzieję, że to nie jest burza, bo jeżeli to jest burza, to może nas zabić. A dokładnie moby. Mob. Bo moby się czasami respią podczas burzy. Więc to by było słabe. Sorry, że tak na nagraniu, kurde. Tego. Dobra. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. A będziesz w takim kolorze, trudno. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie. Ale was porobiłem. Dobra. I jakim kolorze będzie owca? Bo w sumie zależy jakie Ty suko, co ty za dziecko urodziłaś? Nie, to miała być biała. Dobra, nieważne. Ajajajajajaj. Idę zobaczyć, czy mogę... Chociaż nie, bo już by się moby dawno pojawiły. Głupi jestem. No nie mogę spać, bo czasami jest też burza czy coś tam i... Wiecie. Więc... Dobra, no to mamy ogarnięte. Jezus, już myślałem, że tam coś do mnie idzie. Poważnego, a tam są te typy. Dobra. Typy, znaczy, no, jakby powiedzieć... Te typy. No, typ to co może być typ. Typ jakiejś osoby. Dobra. Mógłbym coś zenchantować, nie ukrywam. Dlatego to zrobię, mam tak wysoki level. Chociaż z drugiej strony powiecie, ej, no ty jak ty wykorzystasz w tak debilny sposób ten level, to jesteś debilem. No bo z drugiej strony mógłbym książeczki i wykorzystać lepiej ten level. Ale no, możemy coś tam, małą, drobną rzecz zenchantować. Chociaż mała, drobna rzecz to pewnie będzie Dlaczego aż 3 poziomy zaklęcia? No dobra. Ostrość 1. No nie, dobra, niech będzie. Ostrość 1. Kilof, nie, tego nie będzie. On się tak zaraz rozwali. Siekiera. Nie. Łopata, czy ja wiem, łopata ona jest tak szybka. No ale dobra, wydajność możemy sobie walnąć tutaj na ten kilof. Niezniszczalność jest tylko wydajność. Nie, to chyba nic więcej ciekawego nie będzie. W związku z tym...
Idziemy sobie na dół, obkładamy lapis. <coughs> Zaraz. Czy tych drzwi nie otwierałem? What the heck? Czy tu nie ma wieśniaków? Tych villagerów prestiżowych, brązowych. Dobra, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapy w górę. Łapki w górę. Łapki w górę zostawiajcie. Coś muszę zjeść. Mam tu jedzenie przy sobie? Mam. Super, że mam bewsztyk zajebisty. Ale schab jest jeszcze zajebistszy, mi się wydaje. Tak mi się coś wydaje. Dobra. Czy coś jeszcze ogarnąć? No nie, coś byśmy musieli jeszcze tutaj ogarnąć, bo ten film by za krótko trwał. O, to może jeszcze to sobie przerobimy. Ej, ja muszę coś... Nie, ja muszę coś zobaczyć. Zaraz, zaraz sprawdzę. Ale najpierw bym musiał przerobić sobie to na kartki papieru. Dlaczego? Ej, wiecie co? Ja wam powiem, że w tym tutaj ekwipunku tak pozmieniali. Tak, to jest tak dupowo, dupaśnie zrobione, że nie wiem, w ogóle pomieszali, tak popieprzyli. Nie wiem, tym gnojem się nudzi czy co. Zmienili na jeszcze gorzej, bo wtedy miałem na pamięć, wiecie, gdzie są ta cegła, gdzie był, ja to klikam na pamięć, a teraz mi się myli i wiecie, i teraz oni to pomieszali, ci co grają na telefon, nie dowiedzą. Nie wiem, nudzi im się, co chwilę coś zmieniają. Jak ja bym zobaczył, dorwam taką osobę, to bym mógł... Jest szary, o nie, to nie ten. Jak ja bym zobaczył, to dorwał taką osobę, to by w pieprz miał, w pieprz by miał. Za nudy takie coś robić. Jasno-szary, o nie, to jest jasno-szary. Biały? Gdzie jest? Nie, bo to byśmy... Czyli jasno-szara owca nam wyjdzie, tak? Jak sobie... Ej, nie, bo się robi noc. Shit. Bullshit. Musimy iść spać. O. No i... Ha. Mamy to. Jest zarąbiste. <clears throat> Dobra. <coughs> Sorry za kaszel. Jezu, się zesrałem, że ktoś tu stoi. Boże, ja mam jakieś... O mamy już. Dobra, zboże ogarnę, ale to zaraz, bo ja nie chcę tutaj z nikim się spotkać. Z creeperem albo zombie, to absolutnie z takimi osobami. Takich osób ja nie zapraszam na kawę nawet. Chociaż kiedyś się zdarzyło. Dobra. Tu nie ma żadnego gówniaka. Jakiegoś moba? Chyba nie. No dobra, to sobie walnijmy, tak. Cyk. I tak jak mówiłem, tamte... O, bo ja miałem tą listę. Gdzie ja to mam? Nie, tu w piórniku mam. Zapisałem i to jeszcze pisałem w szkole, żeby nie było. Znaczy, żeby nie było. To, no w szkole pisałem.
Co tam było do zrobienia w Minecrafcie, wiecie, na serii Hardcore. Sobie tak zapisałem. Wiem, że w Minecrafcie też mogę sobie zapisać, ale po prostu... Albo zrobimy taką tablicę, wiecie? Ale to nie dziś, chociaż... To nie dzisiaj, wiecie, bo mam teraz jedzenie. Co powinienem zjeść, a nagrywam film dla was, ale nieważne, film jest ważniejszy. Widzowie są ważniejsi. Nie, to no to tak szczerze to... Nie no, bo skaczę jak małpa. Tak szczerze to jak wbijemy 500 subów, będzie jakiś tam... Nie wiem jeszcze jakiś special, ale coś będzie, jakiś special. Dlatego nie wiem, czy gra z fanem będzie, bo na tamten zeszły special była już gra z fanem. A teraz nie wiem, co będzie. Naprawdę nie wiem. Chociaż czekajcie, mógłbym, nie wiem, ewentualnie jakieś pytania Q&A, chociaż ja bym chciał, żeby to były pytania Q&A, takie, jakbym mam to powiedzieć. Pytania Q&A, ale wasze, z komentarzy. Najlepiej z komentarzy, czy z Insta, gdziekolwiek. Najlepiej gdzieś jest jakieś komentarze na YouTubie, czy coś. Pytajcie, naprawdę pytajcie. Co lubię, czego nie lubię, czy coś będzie, co nie będzie, czy coś będzie, czy nie będzie. Bo tak z internetu pytania Q&A, no jeżeli nie będziecie pisać, nie ogarniecie tego, no to jakieś, nie wiem, czy z neta, chociaż nie chciałbym z neta jakieś tam brać, go może będzie gra z fanem. Może będzie jakieś godziny, ale to bardziej by musiał być live już wtedy. No bo filmu nie wiem, nie chciałbym takiego długiego filmu robić, bo to by mi się długo eksportowało po montowaniu i by długo mi się przesyłało i mogły być lagować i tak dalej. Znaczy lagi nie, ale no po prostu to długo trwało, nie? Godziny może film z Bedwarsów jako odcinek zrobię. Dlaczego nie nagrywam live'ów? Ja nie nagrywam live'ów, jakoś tak nie wiem. Nie, ja nie streamuję, nie, ja nie live'uję. Jest taka opcja też na YouTubie, słuchajcie, że jak zdobędę 500 subskrypcji, to mogę taką zgłosić się, czy coś takiego, kwalifikację, zakwalifikować się. Będziecie mogli wspierać mój kanał, jakieś tam bonusy dostać, co będzie zajebistą, myślę, że opcja w miarę. No i tyle, nie? Dobra, słuchajcie, to kończymy, bo głównie to jest seria hardcore, a nie film o dostarczaniu informacji, dlatego... A to tak przy okazji wam powiedziałem. Możecie napisać, co mam zrobić w następnym odcinku, ale ja naprawdę, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, szczerze, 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 wchodzi w komentarze i pisze. Naprawdę, bardzo was proszę, żeby ktoś wszedł i napisał, co mam zrobić w przyszłym odcinku, ale tak szczerze, nie dla beki, nie wiem, coś bekowego, ale tak szczerze, coś sensownego, bo ja chcę na tej serii coś sensownego, a nie bekowego, ponieważ ta seria to nie jest seria na żarty, a po drugie, No nie, jakby nie lubię czegoś takiego, nie? No ale jeśli coś będzie bekowego, no to się postaram tak to zrobić, ale lepiej nie. Błagam, nie, proszę nie. Coś sensownego, takiego poważniejszego, jakieś idź do kopalni, coś zrób. I tego, nie? No. Ja jeszcze napiszę będzie w opisie, jakie tam zadania są do wykonania i tak dalej, i tak dalej. Więc oglądajcie filmy moje do końca, będzie bardzo miło. Subskrybujcie kanał, stawiajcie łapki w górę, ja tego zachęcam, nie zmuszam. Trzymajcie się do następnego filmu. No i cześć.